Dzień dobry, cześć i czołem. Buba z tej strony. Tematem tego nagrania upadła inicjatywa obywatelska. Upadła to taka, w której nie zebrano odpowiedniej liczby podpisów. Chodzi o początek tej dekady, gdzie świat stał na głowie i różne dziwactwa od nas wymagano, a teraz ludzie chcą rozliczeń. Jednak inicjatywa krótko przed upływem osiemnastu miesięcy zebrała zaledwie pięćdziesiąt trzy tysiące na sto tysięcy wymaganych podpisów. Wydaje się, że największym problemem było to, że to była inicjatywa Monster, gigant. Było to zbyt kompleksowo zrobione. Jednak inicjanci się nie poddają. Złożyć coś, co chcieli jako inicjatywę, teraz jako petycję, czyli bez wiążących skutków prawnych parlament i rząd jednak pokazać, że jest nas pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Ta grupa będzie zdobywać kolejne podpisy pod następnymi referendami związanymi z, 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 tym, te, z tymże tematem. To tak dzisiaj krótko, myślę, że mamy to. Merci Filmol i do następnego razu.